Jedenastoletni chłopiec cierpiał od kilku miesięcy na częstą utratę przytomności. W końcu jego rodzice przywieźli go na badania do szpitala dziecięcego. Podczas oczekiwania na przyjęcie przez lekarza chłopiec miał kolejny atak utraty przytomności, tym razem połączony z zatrzymaniem akcji serca. Powstało duże zamieszanie. Lekarze wybiegli na korytarz i zaczęli go reanimować metodą usta-usta oraz masażem serca. Przewieziono go następnie na oddział intensywnej terapii i prowadzono zabiegi ratunkowe dla wznowienia akcji serca. Jego serce nie biło co najmniej przez dwadzieścia minut. Przez ten czas podano mu kilka leków nasercowych, ale bez skutku. Jedna z obecnych tam pielęgniarek pamiętała, że powiedziała: chciałabym, żeby nie musieli tego robić, myśląc, że te wszystkie zabiegi reanimacyjne są bezużyteczne. Jako ostatni ratunek lekarze próbowali użyć jeszcze raz elektrod do kardiowersji. Przyłożyli urządzenie do klatki piersiowej chłopca i nacisnęli przyciski przesyłające wstrząs elektryczny przez serce. I zdarzył się cud. Chłopiec otworzył oczy i powiedział: to było niesamowite. Wprowadziliście mnie z powrotem w moje ciało. Następnie ponownie stracił przytomność. Chłopca przeniesiono na salę operacyjną. Był w stanie zwanym zespołem chorego węzła zatokowego, w którym węzeł zatokowy, obszar serca regulującego jego bicie, przestaje pracować. W czasie operacji wszczepiono mu elektryczny rozrusznik serca. Rozmawiałem z tym chłopcem siedem lat później. Uczył się w szkole średniej i pracował dorywczo. Był całkowicie wyleczony i nie odczuwał skutków przeżytego zatrzymania serca. Z początku jego wypowiedź o tym strasznym przeżyciu była niejasna. Nie pamiętał otwarcia oczu ani słów skierowanych do lekarzy i pielęgniarek po przywróceniu mu życia. Cierpienie wyrządzone przez elektryczny szok opisywał jako ból, którego nigdy nie zapomni. Nadal mam koszmarne wspomnienia o chwili, w której przyłożyli mi te elektrody do ciała. Chociaż jego rodzice twierdzili, że syn nie pamięta nic o początkowych zdarzeniach w poczekalni szpitala, ja czułem, że ten młody człowiek ma jakieś wewnętrzne problemy związane z tym przeżyciem. Dlatego kontynuowałem wywiad, prosząc o podanie dalszych szczegółów zdarzeń z tego dnia, a szczególnie o opis marzeń sennych, które mógł mieć. W końcu spojrzał mi prosto w oczy i powiedział: cóż, jeżeli pan obieca mi, że nie będzie się śmiał, opowiem panu, co pamiętam, a pamiętam to tak, jakby to zdarzyło się wczoraj. Pamiętam, jak tego dnia poszedłem do szpitala. Moi rodzice weszli do jakiegoś pokoju, biura przyjęć, kiedy nagle usłyszałem jakiś przenikliwy świst w uszach. Było to uczucie, jakie się ma wpadając w dziurę na drodze w czasie bardzo szybkiej jazdy samochodem, kiedy czujesz, że cały żołądek podchodzi ci do ust. Słyszałem głośne dzwonienie w uszach.
Następnie pamiętam, że byłem w pokoju skulony w rogu sufitu. Widziałem swoje ciało leżące poniżej. Panowała całkowita ciemność. Widziałem swoje ciało, gdyż było rozświetlone, jakby wewnątrz mnie była umieszczona żarówka.
Obserwowałem pracujących nad moim ciałem lekarzy i pielęgniarki. Był tam mój doktor, jak również Sandy, jedna z pielęgniarek. Słyszałem, jak Sandy mówi, chciałabym, abyś nie musiał tego robić. Zastanawiałem się, co oni robią. Widziałem doktora kładącego żel na moją klatkę piersiową. Włosy miałem w nieładzie. Wyglądały na przetłuszczone i żałowałem, że nie umyłem głowy przed pójściem do szpitala. Rozcięli mi ubranie, ale spodnie miałem nadal na sobie. Usłyszałem, jak lekarz mówi wstań i potem naciska przycisk na jedną z elektrod. Nagle znalazłem się z powrotem w swoim ciele. Przed chwilą jeszcze patrzyłem na swoją twarz, widziałem czubki głów lekarzy. Po naciśnięciu tego przycisku nagle patrzyłem na twarz doktora. Człowieku, to boli. Boli nawet myślenie o tym, jak to bardzo boli. Nigdy nie zapomnę, jak bardzo to bolało, kiedy doktor nacisnął ten przycisk. Do tej pory miewam sny o tym, jak bardzo to boli.
Czasami budzę się w nocy, krzycząc z bólu. Nie, nigdy nie słyszałem o przeżyciach z pogranicza śmierci. Nie oglądam zbyt często telewizji. Jeżeli coś czytam, to głównie komiksy. Nie, nie powiedziałem o tym moim rodzicom. Nie wiem dlaczego, chyba nie miałem ochoty na mówienie o tym. Nigdy nie słyszałem, żeby ktoś przeżywał to samo. Nie opowiem o tym moim przyjaciołom. Pomyśleliby, że zwariowałem. Ten młody człowiek doznał przeżycia pozacielesnego, najistotniejszego elementu doświadczenia bliskiego śmierci. Charakterystyczne dla tego doznania było to, że widział swoje ciało oświetlone białym światłem, podczas gdy reszta była pogrążona w ciemności. Mój rozmówca nie uważał swego doznania za przeżycie z pogranicza śmierci. Uznał je za marzenie senne. Pomimo to przeżycie zmieniło go, co jest dodatkowym efektem tego najistotniejszego doznania. Z mojej obserwacji wynikało, że jego wizja ukazała mu cel w życiu. W przeciwieństwie do swych przyjaciół nie jest nadmiernie zainteresowany sprawami materialnymi. Interesuje się bardziej zdobywaniem wiedzy niż pieniędzy. Sam wyraził to następująco. Nie mam ochoty na chodzenie na przyjęcia i picie alkoholu, jak robią to moi koledzy, lub poświęcanie czasu na różne głupstwa. Wiem, że są ważniejsze rzeczy do zrobienia w życiu.
Interesujące spostrzeżenia dotyczące samego przeżycia z pogranicza śmierci. Chłopiec przekazał wiele szczegółów przeżycia możliwych do zweryfikowania. Opisał dokładnie przebieg reanimacji, jakby rzeczywiście obserwował ją w oderwaniu od swego ciała. A przecież jedenastolatek nie jest w stanie opisać reanimacji prowadzonej w sali nagłych przypadków z tak dużą dokładnością, niezależnie od tego, jak często ogląda telewizję. On natomiast potrafił określić położenie i kolor aparatów znajdujących się w pokoju, płeć lekarzy biorących udział w zabiegu, a nawet to, o czym rozmawiali podczas tych gorączkowych czynności.